Tak, słucham? A, tak. Tak, pamiętam. Od razu po konferencji mam jechać prosto do Bełchatowa. Tak. Wszystko będzie po waszej myśli. Mhm. No, również dziękuję i do usłyszenia w takim razie.
Witamy Państwa w ten gorący, październikowy wieczór na 16. wiecu przeciwko ekoterroryzmowi. Przemówienie inauguracyjne wygłosi światowej sławy klimatolog, wykładowca nauk o środowisku na uniwersytetach w Oksfordzie i Padwie, dr Roman Suchy. Wielkie brawa!
Szanowni Państwo, tak jak i wy, tak i ja zdaję sobie sprawę z tego, że sytuacja w naszym kraju jest coraz gorsza. Różne ruchy pod płaszczykiem ochrony środowiska starają się poszerzać swoje wpływy, podczas gdy nam, zwykłym ludziom, to po prostu szkodzi.
Zróbmy coś dla siebie i zadbajmy o naszą planetę, póki jest jeszcze na to czas. Najbliższe lata są decydujące.
Musimy działać już dziś. W tym momencie, drodzy Państwo, toczy się spór o elektrownię Bełchatów. Miejsce pracy dla tysięcy osób, która podobno szkodzi środowisku. Jednak przecież każdy rozsądny człowiek wie, że zmiany klimatyczne od zawsze zachodziły, zachodzą i zachodzić będą głównie bez udziału człowieka.
Zróbmy to dla naszych dzieci. Zrezygnujmy z rzeczy drobnych po to, żeby one potem nie musiały rezygnować z rzeczy wielkich. Przy obecnym tempie zmiany klimatu będą nieodwracalne za 20 lat. Kochani, dajmy im 100 lat i więcej. 100 lat i więcej!
100 lat i więcej! 100 lat i więcej! 100 lat i więcej! 100 lat i więcej!
Ej, panie, po co my ten dół kopiemy?
Wie pan, badania naukowe robię. Pomiar wód gruntowych obok elektrowni, o.
Może pan zerkniesz?
Weź przestań tyle gadać i łap za łopatę. Zresztą wyniki i tak od tego nie zależą. Zresztą wyniki i tak od tego nie zależą.
Halo? Hej Marcin, słuchaj, wiesz, chyba jednak nie chcę, żebyś gdziekolwiek to wysyłał. Będzie mnie to trochę za dużo kosztować.
Nie da rady. Już wysłane.
Szach.
I mat. W mistrzowskim stylu.
Czasem trzeba coś poświęcić. Chyba.
Za twoje zwycięstwo, kochanie.
Dzisiaj moje, jutro twoje.
Może.
Może.
100 lat i więcej.